Cześć, witamy Was w pierwszym w tym roku szkolnym wydaniu wiadomości telewizji szkolnej dwudziestego trzeciego Liceum Ogólnokształcącego imienia Nauczycieli Tajnego Nauczania w Lublinie. Przed Wami Mariola Boguta.
I Laura Zbytniewska. Minęły dwa miesiące wakacji, wypoczęci, trochę stęsknieni, trochę przerażeni, wracamy do starych obowiązków szkolnych z nadzieją, że bieżący rok będzie owocny w wiele ciekawych pomysłów, projektów, programów telewizyjnych. To wydanie kierujemy szczególnie do Was, naszych młodszych koleżanek i kolegów, którzy w tym roku zasilili grono uczniów dwudziestego trzeciego L O. Chcemy opowiedzieć Wam o naszej szkole, a także dowiedzieć się, co Wami kierowało przy jej wyborze.
Przedstawiamy Wam panią Alicję Fijałek, dyrektora dwudziestego trzeciego Liceum Ogólnokształcącego w Lublinie.
Pani dyrektor, jak ocenia Pani swoją szkołę, naszą szkołę?
Nasza szkoła, moja szkoła, uważam, że jest szkołą wspaniałą, szkołą na miarę dwudziestego pierwszego wieku, a przede wszystkim szkołą, która spełnia oczekiwania uczniów. Nasza szkoła jest szkołą demokratyczną, dającą możliwość, nawet pełną możliwość edukacji we wszystkich dziedzinach wiedzy i przygotowującą do dalszych studiów. W naszej szkole młodzież może spełnić swoje oczekiwania i rozwinąć zainteresowania, czego dowodem jesteście wy. Myślę, że młodzież czuje się w szkole dobrze, swojsko. Czasem nawet to zachowanie takie swojskie nas zaskakuje w tym pozytywnym znaczeniu. Uważam, że młodzież z nauczycielami, z pracownikami szkoły ma pełny kontakt, może, może na każdy temat dyskutować, może swoje niezadowolenia nawet przedstawiać.
Czym się wyróżnia nasza szkoła spośród innych lubelskich szkół?
Poza tym, co przedstawiłam, to przede wszystkim wyróżnia się tym, że w naszej szkole Wprowadzone zostały i nadal są wprowadzane innowacje pedagogiczne. O tym świadczy nauczanie dwujęzyczne, które jest prowadzone od wielu lat. W pełni się sprawdziło. Nauczanie dwujęzyczne daje uczniom szansę niesamowitą. Nasza szkoła podpisała przy tym umowy patronackie z Uniwersytetem Angielskim Wolverhampton, gdzie tam absolwenci klas dwujęzycznych mogą studiować bez składania egzaminów, w jakich, jakichkolwiek dwu, egzaminów wstępnych, wstępnych ze znajomości języka i mogą być przyjmowani na wszystkie kierunki prowadzone na tej uczelni. A jest to uczelnia, która kształci studentów we wszystkich zawodach i dziedzinach wiedzy. A poza tym absolwenci klas dwujęzycznych otrzymują punkty dodatkowe, tak zwane preferencyjne, starając się na wszystkie uczelnie naszego kraju, w tym na Uniwersytet Medyczny u nas tutaj w Lublinie. Poza tym w naszej szkole jest sprzyjający do zdobywania wiedzy, do uczenia się sprzęt dydaktyczny, między innymi tablice interaktywne, no i inne. Mówię o tablicach, ponieważ w niewielu szkołach są wykorzystywane.
Dziękujemy bardzo za wywiad i mamy nadzieję, iż nasi pierwszoklasiści zostali utwierdzeni w przekonaniu, iż, do, iż dokonali prawidłowego wyboru.
Y, Dlaczego złożyłaś do naszej szkoły dokumenty?
Spodobała mi się.
A czy nasza szkoła była pierwszym wyborem?
Tak.
Y, Pierwsze dni nauki są za tobą. Podobało ci się?
Może być.
A widzisz już jakieś wady albo zalety naszej szkoły?
Nie, ogólnie fajna szkoła.
Co podoba Ci się w dwudziestym trzecim L O?
E, wygląd szkoły, e, lekcje mi się podobają, bo są takie e, ciekawsze. Um, nauczyciele się spóźniają <laughs> na lekcje.
A co podoba Ci się e, w tutaj w towarzystwie? Czy masz fajną klasę?
Tak, bardzo fajną. Już się wszyscy za, zakolegowali i
A czy widzisz jakieś negatywne cechy tej szkoły?
Krótkie przerwy są, sale są pomieszane bardzo, e, trudno znaleźć. Tyle.
Wszystko mi się podoba. Szkoła jest nowa, utrzymana w dobrym stanie, sale są ładne, nauczyciele też są w porządku.
A czy dostaliście tutaj za pierwszym razem?
Tak, oczywiście.
A czy widzisz jakieś negatywne cechy tej szkoły, czy same plusy?
Na razie same plusy, później może się jakieś negatywy pojawią, nie wiem.
Czy dostaliście tutaj za pierwszym razem?
Tak, za pierwszym razem. Zna... No tak, tak, tak.
A czy widzisz jakieś negatywne cechy tej szkoły?
No, pani od matematyki strasznie nie lubi moich butów.
W tej, szk- w tej szkole trzeba nosić klapeczki albo trampeczki.
Podoba mi się wygląd szkoły, podoba mi się to, że jest mało ludzi i są krótkie przerwy, bo we wcześniejszej szkole to miałem podstawówkę, gimnazjum, liceum, zespół szkół i było bardzo dużo ludzi i nauczyciele są bardzo fajni.
A czy dostałeś już jakąś jedynkę?
Nie, jeszcze nie.
Czyli wszystko przed tobą. A jak podoba ci się twoja klasa?
Bardzo mi się podoba, jesteśmy zgrani i ludzie są bardzo kontaktywni.
Fajna atmosfera, mało ludzi, no i fajni nauczyciele ogólnie, wszystko jest dobrze.
A wasza klasa jest już zgrana?
Tak, uważam, że jest bardzo zgrana.
A czy widzisz, już dostrzegłaś jakieś e, negatywy tej szkoły, czy same plusy?
No na przykład negatywem może być to, że są za krótkie przerwy.
A jakaś nega- e, negatywna cecha?
No przede wszystkim numeracja klas.
Już za kilka chwil z tej sali wybiegną uczniowie. Mamy do, nia- do nich kilka pytań. Czy podoba im się nasza szkoła? Czy dostali się tutaj za pierwszym razem? Na razie panuje tutaj ogromna cisza, ponieważ klasy uczniowie, przepraszam, klasy pierwszej C uczą się pilnie na informatyce. Co podoba wam się w dwudziestym trzecim L O?
E, bardzo nam się podoba, ludzie nam, e, bardzo się dogadujemy. <laughs> Z ludźmi jest bardzo fajnie i ogólnie jest czyściutko w szkole, można sobie usiąść na ziemi na przykład.
A czy dostaliście się tutaj za pierwszym razem?
No tak.
A czy widzicie jakieś negatywy tej szkoły?
Nie. Nie, no skąd?
Na razie nie. Same plusy. A jak klasa zgrała się już?
Tak, klasa jest super.
Podobają mi się nauczyciele.
A czy coś jeszcze?
Nie.
<laughs> A czy dostaliście tutaj za pierwszym razem?
Tak.
A czy jesteś zadowolony z tej szkoły, czy widzisz jakieś jej negatywne cechy?
Jestem bardzo zadowolony z tej szkoły.